Filip Put, skrzydłowy Znicza Basket Pruszków, już w trzecim sezonie będziesz bronił barw pruszkowskiego zespołu. Długo zastanawiałeś się nad tym, żeby akurat pozostać na Mazowszu?
Akurat to nie było wielkie jakieś zastanawianie się, ponieważ już znam Pruszków, znam tutaj tutejszych ludzi, tutejszy klimat. Wiedziałem, że trenerem będzie trener Zapałowski, co, co mnie bardzo też skłoniło, żeby tu zostać, ponieważ zna mnie i ufa mi. I też jakby moja rola w drużynie będzie większa niż w poprzednich dwóch latach, więc według mnie trzeba grać, a nie siedzieć na ławce, więc dlatego wybrałem jeszcze, jeszcze na ten sezon Znicz Pruszków.
Jest taka możliwość, że będziesz często wychodził w pierwszej piątce i chyba to ciebie tak najbardziej skusiło do tego, żeby właśnie zostać w tym Pruszkowie.
Tak, no to będzie taki sezon, gdzie będę podstawowym zawodnikiem na, na pierwszoligowych parkietach, więc myślę, że no trzeba się w tym sprawdzić, nie lecieć od razu gdzieś, posiedzieć jeszcze na ławce, tylko już sprawdzać się i decydować o wyniku drużyny.
Udało się tobie w ogóle wypocząć w te wakacje, bo tak jak patrzę na, na twoją budowę fizyczną, to znacznie się wzmocniłeś.
To znaczy wiedziałem, że trzeba bardzo mocno przepracować ten okres, bo w tym okresie najlepiej łapie się wszystkie takie rzeczy, których nie można zrobić podczas sezonu, gdy już wchodzi taktyka i przygotowanie na rywali. Aczkolwiek miałem chwilę urlopu, pojechałem do Grecji na wakacje także i połączyłem przyjemne z pożytecznym.
No ale też, o czym pewnie większość osób wie śledzących stronę Znicza Basket, wygrałeś konkurs po raz pierwszy organizowany w Polsce Red Bulla trzy na trzy. To opowiedz coś o tym więcej.
Tak, no wyszło tak, że kolega mi na internecie podrzucił stronkę i tam widziałem, że są eliminacje w Rzeszowie, a skoro jestem z Tarnowa, to to jest niecała godzinka drogi i dla dobrej zabawy pojechałem tam sprawdzić się. Eliminacje w miarę gładko poszły, potem y, sukcesem był y, finał w Warszawie, gdzie już tam trzeba się troszkę bardzo namęczyć, gdyż to jednak jest gra jeden na jeden i te pięć minut na wysokiej temperaturze dawało w kość. Aczkolwiek udało mi się i bardzo się z tego cieszę i teraz y, udało mi się zakwalifikować na finały, które odbędą się w Turcji, w Stambule i pod koniec sierpnia dostałem zgodę od prezesa na wyjazd do Turcji, żeby reprezentować Polskę na tym turnieju.
Kto tobie największe trudności sprawił w tym turnieju trzy na trzy? Bo w Rzeszowie, tak jak widziałem, czasem wyniki w koszykówce trzy na trzy punktowe nie, nie świadczą o tym, że było najbardziej zacięte spotkanie.
Na pewno największym takim rywalem każdego zawodnika była kondycja, bo to trzeba było po kilku meczach z rzędu naprawdę trzeba było dać z siebie wszystko. I myślę, że w półfinałowy, półfinałowe spotkanie z Michaelem Hicksem dało bardzo w kość, gdyż jest to zawodnik z przeszłością ekstraklasową, bardzo silny fizycznie. I w finale również spotkałem się z Pawłowskim, który też jest ograny na drugoligowych parkietach, więc naprawdę musiałem się bardzo skupić i spiąć, żeby te mecze wygrać.
No ale ty jeszcze z Michaelem Hicksem miałeś okazję rywalizować bodajże tydzień wcześniej, czy dwa tygodnie w Iławie. To tam też grałeś trzy na trzy dużo w koszykówkę.
Tak, to był bodajże turniej nawet pięć na pięć. Akurat z Michaelem się nie spotkałem, ale zagrałem z naszym byłym zawodnikiem, z Marcinem Kowalewskim i z jego, z jego bardzo dobrymi znajomymi z Olsztyna i z Iławy. I tam udało nam się zająć drugie miejsce. Między innymi przegraliśmy z drużyną Dawida Słupińskiego.
Ale Michael Hicks tam grał.
Również grał Michael Hicks, grał Przemek Zamojski, także parę, parę nazwisk ciekawych, bo jest to bardzo fajny turniej, dużo ludzi zjeżdża na niego, więc parę nazwisk naprawdę tam było.
To jedyne turnieje, w których brałeś udział, czyli Red Bull i właśnie Iława, czy jeszcze gdzieś można było cię zobaczyć w wakacje?
Nie, akurat te dwa turnieje wybrałem. Na przykład Red Bull to były dwa turnieje i jeden turniej w Iławie.
To tak przechodząc do, do, do tego wyjazdu do Stambułu, jakoś będziesz przygotowany, no bo teraz wiadomo, że sezon przygotowawczy to tutaj to inne akcenty są już na parkietach pierwszoligowych położone, a koszykówka trzy na trzy troszkę inaczej wygląda. Ty będziesz jakoś jeszcze próbował sam coś, nie wiem, dodatkowego wymyślić, czy inaczej się przygotować, czy raczej już tylko poświęcasz się pierwszoligowej koszykówce i zobaczysz, jak wyjdzie ewentualnie.
Tak, moim priorytetem jest jednak drużyna z Pruszkowa, to oczywiście wręcz. I ten cały sezon, żeby dobrze zagrać i przepracować, żeby wynik drużyny był pozytywny. A przy okazji w Turcji dobrze się bawić i powalczyć naprawdę o każde zwycięstwo. Jak się uda coś tam ugrać, będę bardzo zadowolony. Aczkolwiek główny nacisk kładę na zgrywanie się z nowymi chłopakami w drużynie, nad pracą nad swoim ciałem tutaj, żeby w pierwszoligowym sezonie pokazać się bardzo dobrze.
No, ciało naprawdę wzmocniłeś mocno, przynajmniej tak jak widzimy to wszyscy w kamerze. Widać, że te, te wakacje nie siedziałeś tylko na, na plaży w Grecji. A jeszcze nad czymś szczególnie pracowałeś, czego nie widać, jak stoisz przed nami, przed kamerą?
Byłem na obozie, w którym byłem już rok temu, na Hoop Life, który prowadzi mój agent. I tam duży nacisk kładliśmy na mój kozioł i na mój rzut z dystansu, gdyż wiem, że to będzie potrzebne w sezonie, żebym groził rzutem za trzy punkty.
A jeśli mówisz o tym sezonie prze, przełomowym, który dla ciebie wszyscy mamy nadzieję, że nastąpi, czego tak naprawdę się spodziewasz? Czy, czy chcesz, nie wiem, jeszcze dodatkowo wzmocnić swoje statystyki, czy, czy nie wiem, bardziej punktowe, czy, czy bardziej zbiórki chcesz poprawić?
Ogólnie chcę się sprawdzić, gdyż uważam, że powinienem, liczę na to, że dostanę więcej minut i w takim dłuższym okresie czasu, żebym mógł, mógł się wykazać na boisku. I oczywiście chciałbym, żeby te statystyki były lepsze, gdyż w przyszłości nie ukrywam, że chciałbym już wskoczyć o szczebel wyżej, bądź nawet wyjechać z kraju do jakiejś fajnej ligi i się sprawdzić już w wyższej lidze, dlatego myślę, że statystyki głównie powinny być moim celem, aczkolwiek nie można przekładać statystyki nad wynik drużyny, bo to jest najważniejsze, bo gdy drużyna będzie grała wysoko, będzie Zajmie wysokie miejsce w lidze, to będzie jakby lepszy obraz dla trenerów, niż gdy drużyna będzie się obijała w play-outach.
Trener na, na pierwszym treningu, zapowiadając wam, jakie są cele, to mówi, że chciałby, żebyście zagrali w play-off. Ty wierzysz, że jest to w ogóle realne?
Jasne, to nie znaczy, czy to będzie play-off z ósmego miejsca, czy z piątego. Myślę, że to jest realne. Naprawdę, że trzeba mocno pracować cały sezon na ten wynik. To nie będzie zależało od dwóch czy trzech ostatnich meczów, tylko od pierwszego meczu, dlaczego trzeba zebrać trochę tych wygranych. Teraz liga będzie troszkę dłuższa, gdyż jest dwie drużyny więcej. Będą mecze w środę, soboty, także nie można odpuścić żadnego meczu, bo potem się koniec końców zliczą wszystkie i trzeba będzie ich mieć naprawdę sporo, żeby załapać się do tej ósemki, gdyż po transferach każdy może zobaczyć, że liga może być jeszcze mocniejsza niż w zeszłym roku, a w zeszłym roku był naprawdę wysoki poziom.
Jeśli popatrzymy na, na twoją przeszłość w Zniczu Basket, to zaczynałeś jako taki zawodnik nieopierzony, dwudziestoletni, nawet dziewiętnasto, nie, bez doświadczenia w, na pierwszoligowych parkietach, co, co, co potem było jakimś tam wyznacznikiem twojej gry, że jednak brakowało tobie ogrania i starcia z takimi bardziej doświadczonymi zawodnikami, czy to z przeszłością, czy w reprezentacji nawet, a minimum w ekstraklasie. W drugim sezonie byłeś już taki bardziej ograny, a, a w tym momencie tak naprawdę patrząc na, na kolegów i na ciebie, to dwadzieścia dwa lata, ale doświadczenie już jedno z większych w tym zespole, bo przecież średnia waszego zespołu jest prawie taka jak twój wiek.
Tak, no nie ukrywajmy, że to dwadzieścia dwa lata to się jeszcze mówi, że jest młody zawodnik, ale jednak ten zawodnik już musi mieć swoje jakiś bagaż doświadczeń i, i już pokazać coś na tym parkiecie. Uważam, że pierwsze sezony były ciężkie, gdyż psychicznie trochę źle do tego podszedłem i może głowa mnie trochę blokowała przed lepszym graniem, aczkolwiek teraz jestem bardziej pewny siebie, czuję, że dostanę ważniejszą rolę w drużynie i myślę, że temu podołam.
Ja pamiętam taki mecz w Poznaniu, ty też być może pamiętasz to spotkanie, bo to było, ja myślę, że takie przełomowe, bo, bo graliście w Poznaniu, to akurat trener miał dużo od siebie wtedy pretensji do swoją dyspozycję, zwłaszcza taktyczną, ale potem wróciliście po przerwie świątecznej i ty zupełnie jako inny człowiek wróciłeś, inny zawodnik. Co wtedy zrobiłeś?
Tak, jakoś no nic specjalnego nie robiłem. Możliwe, że bardziej przemyślałem swoją grę, przemyślałem swoją sprawę, żeby nie patrzeć na tą całą otoczkę, tylko robić co jest najważniejsze, czyli grać y, dobre zawody. Jakoś może na święta byłem w swoim rodzinnym mieście, też spotkałem rodzinę, znajomych, jakoś odreagowałem i wróciłem na drugą rundę, która była według mnie całkiem udana i jakoś to lepiej poszło.
To czego tobie tak naprawdę życzyć w zbliżającym się sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście? Bo wiemy, że, że marzysz o tym, żeby poprawić swoje statystyki, być może zagrać w Ekstraklasie, a nawet wyje- albo wyjechać z Polski, a, a, a tak czego się życzy Filipowi Putowi?
Na pewno, żeby ten sezon obeszedł się bez żadnej kontuzji, gdyż kontuzja też wpływa na jakąś tam psychikę zawodnika podczas sezonu i to życzę też nie zarówno mi, jak i każdemu zawodnikowi z naszej drużyny. I myślę, żeby drużyna miała fajną atmosferę, żebyśmy się trzymali razem, co przyjdzie z wynikiem. Myślę, że końcowy wynik, jeżeli będzie dobry, to i ja również będę zadowolony.